Zająłeś trzecie miejsce, czy jesteś zadowolony?
Jestem zadowolony, ponieważ mam bardzo trudnego i młodego konia, ale pewien niedosyt jest na pewno i myślę, że w przyszłym roku będzie lepiej, bo dużo konkurencji odchodzi i z całej czołówki tylko ja zostaję jako młody jeździec.
A możesz nam coś powiedzieć więcej na temat Los Trico?
No jest to nerwowy koń y, hodowli niemieckiej, chodził skoki, bardzo duże konkursy, po czym yy, zaczęło gorzej to wychodzić, był wystawiony na sprzedaż za małe pieniądze i dlatego go kupiłem.
A powiedz jeszcze, jak oceniasz ogólnie organizację tutaj w Strzegomiu zawody?
Jest bardzo dobra, jest naj, najlepsza w całej Polsce i mam nadzieję, że powstanie więcej takich zawodów u nas w kraju.
Okej, dziękuję. E, Gratulacje, zostałeś mistrzem Polski. Jak się czujesz?
No świetnie, w końcu po pięciu latach mi się udało osiągnąć ten tytuł.
Mhm.
No i teraz przygotowuję się na Mistrzostwa Europy.
Mhm.
Trzeba zapomnieć o tym, co się wygrało i pracować od nowa dalej.
A powiedz nam, jak oceniasz ogólnie te, ten całe, to całe wydarzenie tutaj w Strzegomiu?
No to jest naj, największe i najlepiej chyba zorganizowane zawody w Polsce. Co roku jest, myślę, tak samo zorganizowane, jest wszystko dopięte na ostatni guzik, więc myślę, że pan Konarski wszystko zrobił tak, jak należy.
Okej, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.